Cześć! Z ogromną przyjemnością witamy Was w nowym 2012 roku. Tak jak zapowiadaliśmy, od razu pokazujemy Wam nowość prezentowaną także podczas zakończonych niedawno największych targów elektroniki użytkowej w Las Vegas. Zapraszamy zatem na wideorecenzję najbardziej gorącego gadżetu nowego roku, jakim jest Ring Presenter. W zestawie z urządzeniem tradycyjnie znajdziemy wielojęzyczną instrukcję obsługi. Jest też płyta z oprogramowaniem. Ponadto otrzymujemy eleganckie skórzane etui. Zaczynamy od naładowania urządzenia przy pomocy dołączonego kabelka USB. Producent zadbał o miniaturowy odbiornik typu wepnij i zapomnij, który nie będzie nam przeszkadzał podczas transportu. Ring Presenter sygnalizuje proces ładowania poprzez niebieski pasek LED. Co ciekawe, urządzenie zostało wyposażone w laserowy wskaźnik. Bardzo sprytnym rozwiązaniem jest specjalny otwór, w którym bez kłopotów schowamy miniaturowy odbiornik. Brawo! Sprzętowy wyłącznik pozwala na wybór pomiędzy dwoma trybami pracy: mysz lub prezentacja. Ring Presenter pozwala na pełną kontrolę nad wszelkiego rodzaju prezentacjami. Możemy uruchomić lub zamknąć prezentację, czy też swobodnie przemieszczać się pomiędzy poszczególnymi slajdami. Do naszej dyspozycji pozostaje także w pełni funkcjonalny odpowiednik myszy komputerowej, dzięki któremu możemy nie tylko kontrolować kursor, ale również przewijać różnorodne dokumenty czy strony internetowe. Całość jest bardzo solidnie wykonana i naprawdę cieszy oko. A do tego każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, bowiem w sprzedaży pojawi się aż 5 wersji kolorystycznych. Jeżeli zatem prowadzicie prezentację, czy to w pracy, na uczelni, czy w szkole, to ten produkt jest właśnie dla Was. Tymczasem dziękujemy za uwagę i zapraszamy już niebawem. Do usłyszenia!